W tym roku niestety na skutek i suszy, a później intensywnych opadów prace polowe się przedłużały. Jeszcze mam około dwudziestu hektarów, czyli pięć dni solidnej roboty. Pracę zaczynamy bardzo wcześnie rano, a kończymy godzina dziesiąta. Również zdarza się, że o godzinie trzeciej nad ranem, no ale niestety chcemy te ziemniaki wykopać, to co się urodziło. A urodziło się niestety w tym roku niewiele i cena też nie jest za ciekawa. Także w naszym gospodarstwie mieliśmy prawie sto siedemdziesiąt hektarów ziemniaków. Średnia wydajność jest w granicach, jak liczymy w porywie dwadzieścia pięć ton. W dobrych latach zbieraliśmy w granicach czterdziestu nawet do pięćdziesięciu ton. No a cena od dziesięciu praktycznie lat jest niezmienna, bo uprawiamy przede wszystkim ziemniaki skrobiowe. No i niestety ponieśliśmy ogromne, ogromne koszty. No i niestety ziemniaki, ani buraki, ani zboże nie weszły w suszę, ponieważ Jung, ogłaszając raporty, uwzględniając kategoryzację, nie stwierdził, że na, na naszych terenie gminy, na moim gospodarstwie, jak wielu gospodarstw rolnika wystąpiła susza. Ta susza jest rzeczywiście, plony średnie są zbóż w granicach czterdziestu procent mniejsze, w rzepaku ponad pięćdziesiąt procent, a z jarych to już jest w granicach sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Tu oceniamy, że plony są ziemniaków w granicach czterdziestu procent mniejsze, a co za tym idzie, również warunki pogodowe spowodowały to, że próbowaliśmy jeszcze przedłużyć wegetację, żeby uzyskać plon, no ale niestety przeszły on okres tak, tak zwanego letargu i teraz po tych intensywnych opadach deszczu zaczęły się odnawiać. Pierwsze próby, któreśmy przeprowadzili w sierpniu i na początku września, skrobia była zawartość skrobi w ziemniakach około dwudziestu do dwudziestu dwóch procent. Teraz kopiemy na poziomie szesnastu, maksymalnie siedemnaście i to jest z jednej strony duża strata, bo to jest około dwudziestu do trzydziestu procent niższa skrobia, ale praktycznie za sk-, zakłady płacą nie za kilogramy, tylko za skrobię. No i tutaj no, no wynik no niestety jest, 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 jest zły.
A jaka jest sytuacja? No to doskonale wiemy, że jest, mamy dzisiaj piętnastego listopad. Rolnicy powinni w, w naszej gminie otrzymać zaliczki na poczet. Niestety zaliczek nie ma. Jesteśmy y, objęci kontrolą foto. To jest prawie tysiąc siedemset gospodarstw w naszym województwie. Y, jest to duże utrudnienie i tutaj interweniowaliśmy u ministra i u prezesa agencji, żeby faktycznie te protokoły z kontroli przyspieszyć. Na razie efektu praktycznie nie ma żadnego, choć są poczynione ku temu próby. No, jest sytuacja w wielu gospodarstwach jest trudna. W takim gospodarstwie jak my, gdzieśmy ogromne pieniądze zainwestowali w uprawę ziemniaka, bo to trzeba było kupić kombajn, ciągniki, sprzęt. Tu gleby mamy dość zakamienione, więc trzeba było kupić separator za około sto tysięcy złotych, żeby, zresztą możemy pokazać jak, jak to działa, żeby odebrał i ziemię, i kamienie, ponieważ nie chcemy, żeby firma miała, żebyśmy firmie uzyskali dużo potrąceń, bo potrącenia z tytułu zanieczyszczeń są w granicach siedmiu, ośmiu, nawet i piętnastu procent. U nas maszyna robi to, że mamy zanieczyszczenia w granicach czterech procent, jest to plus, ale to, to nic za darmo nie ma, to kosztuje. Odstawiamy bardzo dobry materiał, czysty, niezakamieniony, nie, nie, nie ma ziemi, ale to jest, robimy to bardzo profesjonalnie. Susza spowodowała to, że niższe plony. No jeżeli nam sytuacja finansowa, ale sytuacja jest dość trudna, mówię, że, że jeżeli teraz jest okres spłacania kredytów suszowych, bo w moim gospodarstwie mamy praktycznie trzeci rok klęski, dwa lata kredyty suszowe, a one są tylko na cztery lata. Rozmawialiśmy z panem ministrem, żeby te, wydłużyć spłatę tych kredytów. Mamy też zobowiązania w Agencji Nieruchomości Rolnej, bo to jest dość, moje gospodarstwo ma dwieście hektarów. Yy, musiałem kupić sobie około stu dwudziestu, ponieważ umowy mi się kończyły i e, warunkiem było przedłużenie umów, e, faktycznie wykup tego gospodarstwa i to jednak spowodowało tą sytuację, że w gospodarstwie czynsz dzierżawny z całego gospodarstwa wynosił około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu tysięcy rocznie, a dzisiaj trzeba zanieść do agencji około czterysta tysięcy złotych. No niestety Jeszcze do, sytuacja z, z klęską i nadmiernych opadów i suszy, to, to już trzeci rok, no, spowodowała to, że mamy bardzo trudną sytuację i o tym wcale nie ukrywam. Myślę, że y, ministerstwo powinno do tego podejść z zrozumieniem, bo to są największe gospodarstwa, faktycznie bardzo nowoczesne, które skorzystały również z pomocy y, z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji, z, z tych programów. No faktycznie, y, a również y, sytuacja wynika też z rynków, bo na naszych rynkach działają potężne korporacje zachodnie i one decydują cenę. My nie mamy praktycznie żadnego wpływu. Nawet grupy producenckie, które tworzymy, jednak one poza tym, że mogą otrzymać pomoc finansową, nie mają istotnego wpływu na, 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 na ceny. I dlatego rząd musi wszystko zrobić. To nie tylko dotyczy naszych polskich rolników, ale praktycznie rolników z całej Unii Europejskiej, że tak się korporacje rozpanoszyły, że one praktycznie decydują, a nie decydują kraje czy, czy nawet y, Komisja Unii Europejskiej. No niestety pieniądz wziął górę i, i tutaj my jesteśmy bardzo w trudnej sytuacji, czyli yy, umrzeć nie możemy, bo, bo, bo nie, a, a rozwijać się też nie, nie będziemy się dalej rozwijać, bo sytuacja na to nie pozwala. Do, do, ja w moim gospodarstwie praktycznie trzy lata temu miałem zdolność finansową, płynność finansową, mimo licznych inwestycji, ale jednak te trzy lata spowodowały to, że w gospodarstwie jest około mniejszy przypływ do około czterdziestu procent, ale to przy dochodowości powiedzmy na, na, na poziomie piętnastu procent jest to bardzo mało. W zasadzie powinniśmy te dochody z tytułu sprzedaży powinny być na poziomie trzydziestu do czterdziestu procent w stosunku do, do kosztów, jednak tego nie uzyskujemy. No wiemy, że też sytuacja na rynku cukru nie jest ciekawa, bo te ceny są bardzo niskie. Zawartość cukru w burakach była w tym roku wyjątkowo mała, plony też poniżej średniej. Także generalnie pan minister będzie musiał się na bardzo z nami zastanowić, jak wyjść z tej bardzo trudnej sytuacji. Jeżeli będzie wola tego rządu, że będzie chciała pomóc, są rozwiązania, mamy konkretne propozycje, a jeżeli faktycznie będziemy przyparci do ściany, to, to nie poddamy się tak łatwo.